Witam w kolejnym na moim kanale. Dzisiaj właśnie wbijemy sobie 13 tysięcy pucharków i otworzymy megaboxa. Mamy tu jeszcze skrzyneczki swoje. No jak wiecie, wczoraj wyszła aktualizacja i ja dostałem darmowe 4 megaboxy, z których trafiłem Pana Pi oczywiście, no i jeszcze Gina. Właśnie Gina. Ja tutaj lubię Gina i lubię Pana Pi właśnie, bo on wyszedł wczoraj i ja go oczywiście wczoraj trafiłem. Zagramy sobie solo. <clears throat> Uwidzimy, jak nam pójdzie. Ja już Pana Pi wbiłem na 12 rangę. Teraz będę wbijał na 13 właśnie, więc ja już go polubiłem bardzo. Tak jak widzicie, ja go już polubiłem. Jakbym się dowiedział, że trafiłem pierwszy w Polsce Pana Pi, to bym serio się tak zdziwił, ale nie byłem na pewno pierwszy w Polsce, dlatego że widziałem innych youtuberów. Na pewno nie byłem pierwszy w Polsce. Może byłem pierwszy, może byłem w top setce w Polsce, może byłem tak, co nie, ale w top jest, że byłem pierwszy, to raczej nie. Nie masz szans, ale widzimy. Potrzebujemy 10 pucharków do wbicia oczywiście. Teraz uwidzimy, jak tutaj nam pójdzie. Moje te właśnie takie robociki, nie wiem jak to nazwać, ona tylko Spajka już zginęła. O, tutaj też pan Pi, jak widzicie. Ojej, i zginąłem. <clears throat> Przepraszam. Chyba będzie plus 3 pucharki. Tak, jest plus 3 pucharki. Zagramy sobie oczywiście jeszcze raz. Jeszcze raz uwidzimy, jak nam pójdzie teraz. Musimy mieć teraz tylko 7 pucharków, czyli trzecie miejsce. No trzecie miejsce chyba już nie, chyba no drugie, coś trzecie, drugie, coś takiego, dobra, ale pójdzie, wbijemy na pewno. 10 tysięcy na pewno w tym odcinku. 13 tysięcy na pewno w tym odcinku bijemy. Właśnie jak wczoraj dropło mi Pana Pi i Gina z tych 4 megaboxów, to ja powiedziałem, o kurczę, to ja jutro nagrywam odcinek, jak wbijam te 13 tysięcy, bo na pewno, bo brakowało mi 300 i już wbiłem prawie 300, jak widzicie. Tam jest ten Spike. Kurczę, zaatakowałbym go tylko. Ojojoj, i on mnie chyba tutaj. Chyba ginę, ja chyba ginę. Ja chyba ginę. 5 zadymiarzy pozostało w grze. Ja nadal nie zginąłem. Mogę być plus 3 pucharki. Będzie też dobrze, plus 3 pucharki. Ale wolałbym już od razu wbić te 13 tysięcy pucharków, co nie? Bo tam już go tutaj trafiłem. Ale lecę tam na środek. Może tam będzie jakaś Rosa, ale lecę.
Właśnie teraz tutaj próbuję. Właśnie, o, tutaj jeszcze jest ta, nie, Bea tam była. <clears throat> Przepraszam, bo jestem troszkę właśnie chory, przepraszam za mój głos, ale plus 3 parki, o, jeszcze mamy 13 rangę, wbiliśmy. No i jeszcze brakuje nam dokładnie 4, co nie? <clears throat> Kurczę, serio, przepraszam, ale jak to widzicie, to ja jestem właśnie chory. Właśnie nagrywam to, jak jestem chory. Kurczę, boli mnie w sumie gardło troszkę. Właśnie jestem chory. Zaatakujemy sobie tego Barleya. 7 zadymiarzy pozostał w grze. Właśnie tam Leon zabił Jessie, a teraz my tutaj idziemy. Teraz Emz zabiła Maxa i 6 zadymiarzy pozostało w grze. Ja jestem właśnie szóstym. Widzimy teraz, mam 2 cuby. O, 5. Bea zabiła Daryla. No jakbym chciał już wbić te 10 tysięcy, 13 tysięcy, przepraszam, to bym musiał już... O, już mam 13 tysięcy, idealnie. Daję się zabić, żeby mieć równo 13 tysięcy. <laughs> No nie, tak sobie chciałem dać sobie, nie. Plus... O nie, plus 5. O nie, chciałem się dać zabić, żeby mieć równo, a tutaj mam... Tak, ale robimy oczywiście screena. No i otwieramy po kolei pierwsze skrzyneczki. O, jest jeden bilet na wydarzenie. Czekaj, popatrzę jeszcze, ile mam procent. No na Starpera mam dużo, na <clears throat> Legendę mam mało, w sumie 0.0150, no i potem mam mitycznego dużo, no i 2600, 0.2600, no i na epickiego, czyli na B mam 0.560, 699, 5699. O, kupiłbym sobie to, 5600, żebym to kupił. Chiński Nowy Rok, to nie? Chiński Nowy Rok, ale chyba właśnie kupię jakiegoś skina z tego, chyba kupię właśnie Daryla. Albo Nitę. Albo też Tarę. Nie wiem jeszcze. Ale dobrze, bierzemy się za otwieranie skrzyneczek. Myślę, ja chciałbym w sumie, myślę i chciałbym, żeby coś mi wypadło, dlatego że jak widzicie, ma 28 na 33 postacie i to jest w sumie dużo, no ale chciałbym mieć troszkę więcej. 8 gemów, 8 gemów, to jest dobrze. I teraz przechodzimy do Megaboxa. Nagrywa się, nagrywa się. Megabox. Kurczę, 5 tylko rzeczy. Tylko 5 rzeczy. O, 9 bilecików i 6 gemów. Dobrze. W sumie opłacało się. No nic nie dropło za 13 tysięcy, ale Jak widzicie, mamy 32 bilety na wydarzenie i 32 gemy, 3052 Star Pointsy, no i 1511 golda. Właśnie jutro też nagram odcinek, jak będę walka z bossem, walka z robotami, obrońcy skarbca i mam 32, to widzimy, może też będą skrzyneczki, coś tam porobimy, ale no to widzimy się w kolejnym odcinku, do zobaczenia.